A przed nami niezwykły pokaz mody, inny niż dotychczas, do, zawsze. Zobaczcie.
Dzień dobry, dzień dobry. U mnie moda dzisiaj zdecydowanie rządzi. Jesteśmy w Lubochni na dość nietypowym pokazie mody. Jedno jest pewne, jak twierdzą organizatorzy, będzie wielka draka wokół wełniaka. A ze mną jedna ze współorganizatorek, pani Joanna. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Moda ludowa dzisiaj zdecydowanie króluje.
Tak, dzisiaj mamy pokaz mody ludowej. Modele zaprezentują trzydzieści pięć różnych kreacji z okresu stulecia. Najmłodszy model ma rok, najstarsza pani siedemdziesiąt cztery lata.
Skąd w ogóle pomysł na taki pokaz?
Ten pomysł nosił się we mnie od dawna. Teraz nadarzyła się okazja, żeby go zrealizować. Oprócz pokazu jest też sesja zdjęć. Z sesji powstaną zdjęcia, które będą wydrukowane i będą, będzie z nich stworzona wystawa oraz kalendarz.
W tym projekcie chodzi o to, żeby kultywować te wartości regionalne.
Tak, chcemy zaprezentować szczególnie młodemu pokoleniu to, jak wyglądał ten strój ludowy kiedyś.
Jedno jest pewne, strój trzeba było sobie załatwić.
Tak, stroje są u nas, tylko jeszcze gdzieś w kufrach, skrzyniach babci. Chcieliśmy, żeby te stroje wyciągnąć, odświeżyć, żeby je pokazać, żeby stały się inspiracją może dla projektantów mody, a może dla studentów A S P.
Co jest takiego charakterystycznego w waszych strojach?
Przede wszystkim damski strój ludowy składa się z wykonanej z samodziałowej tkaniny kiecki, czyli wełniaka. Przepasany jest zapaską do pasa. Obecnie kobiety noszą gorsety na czarnym aksamicie wyszywane koralikowo, natomiast dawniej, tak jak Państwo widzicie, obowiązywały kaftany, gorsety wełniane, do tego jak najbardziej wyszywana koszula, dawniej na lnie, dzisiaj na bawełnie, chustka szalinowa, korale i trzewiki, dawniej też czarne półbuty. Natomiast męski strój ludowy obecnie jest noszony na modę opoczyńską, ponieważ u nas w gminie Lubochni ten strój ludowy męski zaginął na początku dwudziestego wieku, więc tych takich starych prototypów nie mamy za dużo do odtwarzania. Natomiast składa się z portek wpuszczanych w buty z cholewami, kamizeli, z pancerka, sukmany przepasanej środkowym pasem i buty oficerki. I oczywiście nie może zabraknąć czapki maciejówki, czapki z kaszkietem.
Dla mnie się coś dzisiaj znajdzie?
Jak najbardziej panią też wystroimy tutaj po lubocheńsku, żeby poczuła się pani naszą krajanką. Mam tu dla pani strój ludowy, oczywiście współczesny. Mamy tu wełniaczek, zapaskę, gorset, także zaraz tu panią pięknie przebierzemy.
No to pięknie. To ja to wszystko zabieram, proszę państwa, i się szykuję, bo czeka na mnie spore wyzwanie, także proszę być z nami. Do zobaczenia.